Zrób oglądam nowe Skibidi Toilet 50-60! Sharikanie, kiedy Skibidi Toilet, bo wyszło kolejne 10 epizodów! Gdzie Skibidi Toilet Action Reaction? Nagraj Skibidi Rolet! Sharikanie, już jest Skibidi Toilet 50 na 60! Dawaj kolejne odcinki 50-60 Skibidi Toilet! Sharikan, musisz zrobić Skibidi Toilet od 50 do 60, please! Uśmiechniętej buzi, błagam, dużo kibelków i papier toaletowy! A zatem witajcie w kolejnym Action Reaction, w którym to będziemy reagować na Skibidi Toilet epizody od 50 do 60. Mam nadzieję, że jesteście na to gotowi, bo będzie się działo. A jeżeli chcecie zobaczyć godzinny materiał u mnie na kanale ze wszystkimi Skibidi Toilet, jakie do tej pory wyszło, to zostawcie pod tym filmem 5000 łapek w górę. Matko, co ja robię ze swoim życiem? Action Reaction! Czas zacząć! Ciekaw jestem, jak bardzo zryje mi to mózg dzisiaj. <laughs> Epizod 50! Woo! Explosion! Dawajcie! Gimme, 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 gimme! Matko jedyna, jakie to głośne jest wszystko! Woo! Ale strzelają. Jesus Christ! Co tu się dzieje? Nie no, serio, matko jedyna. Dobra, ściszymy to trochę. <laughs> Dobra. To jest nasz hammer młotkoręki, mega boss Skibidi Toilet, znaczy kameramenów, sorry, który walczy w epickiej walce w tajnej bazie i siedzibie, która nie jest najwidoczniej tajna, bo wszyscy tu przylecieli i zaczęli to rozwalać. Ten epizod co prawda już widzieliśmy, ale jest mega mocarny i jest creme de la creme. Mam nadzieję, że kiedyś powstanie pełnometrażowy film Skibidi Toilet w kinach. Ej, czajcie to, IMAXie, wchodzicie do kina, zakładacie okulary i widzicie Skibidi Toilet w trójwymiarze. No po prostu przebije do to Awatara i całą resztę, nie? Ogień! Ktoś tu żarł ostrego kebaba. <laughs> On jadł podwójnie ostry. Jak to mówią, piecze dwa razy. Dobrze, wyjaśnij typów. I łapka w górę, nie? No a jak? To już wiecie, co macie zrobić, nie?
Tak! Łapka w górę wszyscy! Wszyscy w górę łapki! Ej, teraz jest nowy epizod! Nowy epizod! Ło! To jest jakiś Iron Man! Toaletowy Iron Man leci! Kameraman znaczy się! Ma automatyczne namierzanie! Dobrze, z buta mu! O! Z pierwszej osoby! A jakby taka gra powstała kiedyś? Cameraman FPS! Doomhammer! Wyobraźcie sobie teraz taką muzykę z Dooma, nie i rozwalacie toalety, nie? Kozak po prostu. <laughs> A, to jest ten sam epizod, tylko że pokazany z pierwszej osoby teraz jest. <gasps> Zawsze chciałem zobaczyć ich mordy. Z pierwszej osoby. Tak. Piu, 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 piu. Piu, piu, piu. Dobrze. Tak jest. Oni już wiedzą, że nie mają najmniejszych szans z naszym bohaterem. <laughs> I go spłukał. Naprawdę oni dalej używają tej przestarzałej technologii. To 10 epizodów temu używaliście tych osłonek, które nie sprawdziły się i dalej to nie... To jest po prostu darwinizm. Oni muszą wyginąć te toalety wszystkie, tak? Jakiego miałem małego kameramana. On ma jakieś młoteczki. Ja nie wiem, co on chce z nimi zrobić. <laughs> Haha, dawajcie, no! Dawać! Biorę to na klatę wszystko. Gimme, gimme, gimme more, gimme more. Oho. Wow, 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 wow. Dobrze, przepchać go! <laughs> Skibidi, skibidi, skibidi. Czekaj, czym oni przylecieli? Oni przylecieli wielkim statkiem w Ja cię, dobra, przynajmniej nie z kibla wychodzą, nie? To <laughs> przylecieli wielkim statkiem kamera. Dronem takim, bez kitu. Lecą. I co oni tam robią? Naprawiają naszych ziomków. Mamy jakąś nową kamerę. Jest bardziej slim. Kamera Pro. Co to, namierzanie? Ej, bez kitu, Iron Man też miał takie coś. Miał takie główienko, co mu z pleców strzelało i namierzało i strzelał rakietkami. To było mega koks, nie? I to działa identycznie. Wow. Ej, no weź, zsułeś mi! <laughs> To był taki smutny kciuk w górę, bo mu zabrał wszystkie fragi. Nie poprzepychał sobie. <laughs> Piu, piu, piu! Dobrze! Walik tam z dzidy laserowej. Niech znają swoje miejsce. No. Mamy asasynów, mamy hardbassów. Wait, co to jest za monstrum? To UFO! Dawaj! Czy on zniknął? On się może przemieszczać między wymiarami najwidoczniej. Już mnie to już nic nie zdziwi w sumie. Ej! My jesteśmy w odwrocie, tak jak ostatnio dostawaliśmy to tak teraz jesteśmy w odwrocie i w końcu skopiemy im tyłki. No i prawidłowo. Tak to się powinno robić. Takie śmieszne te czołgi mają. Tam pojazdy opancerzone. Ten co ty teraz mi tutaj TikToka oglądasz? Chyba że moje materiały. No to rozumiem, że musisz siedzieć na kiblu w międzyczasie, bo moje materiały są takie, że po obejrzeniu ich dostaje się sraki, ale... <laughs> Nie musisz mi tego tak dosadnie mówić, okej, ziomuś? Nie, nie wolno. <gasps> Ojejku. A, z liścia mu pocisnął! Widzieliście to? Z liścia dostał. A, bardzo dobrze. Tak powinno się robić właśnie z tymi toaletami przebrzydłymi. Mua! W ogóle fajnie, że tak se z broni strzelają. No. Mają... Nie! Man down, man down, I repeat! Mają chyba jakiegoś snajpera albo coś. What? Okej, dobra, tego się <laughs> nie mam pojęcia nawet, co tu się wydarzyło teraz przed chwilą. Włączyłam mu bloczek reklamowy. I łapka. Tak jest! Fajnie. <laughs> Ten to jak chciał ją przytulić.
A, jestem twoim fanem, Oni-chan! No i se poszedł.
Niestety, ale zostałeś sfriendzonowany. <laughs> Jak mi go żal trochę. Oho. A gdzie my jesteśmy teraz? To wygląda jak jakaś akcja w Afganistanie normalnie. Albo w Dubaju, bo tu piasek wszędzie jest. Boom! No, my możemy ich stunować za pomocą naszych laserów. Nasze lasery... Co to jest? Co to jest? Chciałem powiedzieć, że nasze lasery są najwspanialszą bronią na całym świecie, ale wytrąciło mi z równowagi to coś. Co to jest, latająca sofa z kiblami? <laughs> O co tu chodzi? Ty, oni mają tam rakiety na tym. Jaka wypierdziana ta sofa jest. Czy to nowa kolekcja z Ikei?
No to nowa technologia Skibidi chyba się tutaj jakoś tak chyba nie odnalazła za bardzo. Dobrze, tak jest, oh yeah! Pokaż, gdzie ich miejsce. Hej! O kurde, oni są szybsi. Tak być nie może. Wow! Atak nieświeżym oddechem? Toż to jest broń biologiczna! Zabroniona przez tą konwencję genewską czy jakoś tak. Nie wolno takich używać! Oh my... Weź tiktaka, bo ci jedzie z mordy. Albo najlepiej pastę użyj do zębów albo czegoś. Albo przepchaj się domestosem, bo ty jesteś kiblem, więc może to lepiej zadziała. Powalił naszych człowieków. Znaczy ludzi. Oni mają jakichś nieumarłych teraz w ogóle w swojej armii? Nieumarłe toalety? What the hell? Zepsuli mu laserek. Nie jest dobrze. Mamy poległych. No, mamy straty w ludziach. Nie jest wesoło. Ale tu widzę po staremu, dalej klepiemy toalety. Bardzo dobrze. Typowy dzień na Podlasiu. Assassin's Creed toaleta! No nie mogę po prostu! Ej, ktoś musi zrobić moda do Assassin's Creed, nie? Po prostu musi być Assassin's toaleta, toaletowy Assassin. Błagam, please. Wow, niby kineskopowy, ale 360 widzi dookoła. Co się stało? <gasps> Tank destroyed! Zniszczyli nam czołg. Houston, mamy problem. A ty gdzie uciekasz, jak się... Nie uciekaj teraz! O, okej. Ktoś się pali, może go ktoś ugasi czy coś. Nie? Przejęli kontrolę nad naszym gigaczadem? Oh man. Ale mamy przesrane. Run, Forrest, run! Jak? Ja cielą japę, ja nie mogę, ty. Houston, mamy poważny problem. Bardzo poważny problem mamy. Uhu! Ten co robi? Na niego a no tak, nasza technologia nie działa przecież na naszych, bo nie była testowana, żeby zabijać naszych, ani ich stunować. <gasps> Jesteśmy zgubieni. Chyba że młotkoręczny nadejdzie tutaj i zrobi mu ciki briki w damkie i coś tam. I może go uratuje albo coś i zostaną wielkimi psiapsiłkami i pójdą w stronę zachodzącego słońca, a może jednak nie. Jest! Nie wolno! <laughs> Nie, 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 źle robisz ty. Nie wolno tak robić.
Ten to jaką tarczę ma, no nie mogę po prostu. Co to jest za deska sedesowa, chłopie? On ci z laserami strzela, ty się jakimś dziadostwem zasłoniłeś. Równie dobrze mogłeś się zasłonić kartką papieru. I widać to, jak to działa. Wybuch jest przy twojej twarzy, a ta tarcza wszystko przepuszcza, nie? Dawaj go! Dobrze! O nie! Atakuje cię hard basem! Nie! Nawet nie wiem, co tu się dzieje teraz. <laughs> Ktoś tu się God of War chyba za dużo naoglądał. Nie! Umarł! Dlaczego? Why you bully me? Wow! No to chyba krytyk wlazł teraz. Woohoo! Ale boom zrobiło. Nie! Zostaw to. Dobrze. <laughs> Widzieliście tą falę uderzeniową? Ale to musiało boleć. No, to musiało boleć. Dawaj, man! Kobieto, ratuj go! Zrestartuj mu Windowsa! Przyleciał G-Man w końcu zapowiedzieć Half-Life'a trójkę. Ale to, co zobaczył, było zbyt straszne. Dlatego chyba zmienił zdanie i powiedział, że jednak Half-Life 3 nie będzie. I poleciał do siedziby Steama. <laughs> Widzicie? Mały, ale wariat. Dobra, biorą rannych. Nasi biedni ludzie. Zdeptaj go, zdeptaj go! Dobrze. Też bym tak zrobił od razu. Patrz, co żeś narobił. Pół Podlasia wysadziłeś. No. Smutna muzyka. No, nie powiedziałbym, że taka łapka w górę, no. No niby ich uratował, w końcu udało się go, no ale z jakim kosztem? <laughs> Co jest? Ile tych toalet jest w końcu? Co tu się dzieje? O nie, zaczynamy przegrywać! Dlaczego przegrywamy, jak wygrywaliśmy? Kiedy to się stało nagle? Chyba że to jest inna część planety, jak w X-Komie. Teraz znajdujemy się gdzieś w Sosnowcu. Tutaj nadal grasują Skibidi Toilet i wygrywają tą walkę. Ale już widzimy tam w tle wyłaniającego się bohatera. A jest nim Czerwony Destroyer, który jest wściekły za to, co mu zrobili. Więc formatuje im Sedesa. Tak było. Nowska. Headshot. No z takiej odległości jakby nie trafił, to bym się zdziwił. Dawaj bombę atomową. Uuu. Tak jest. 360 no-scope'a im robi. Nice. Mua. Mua. Ej, no zabrałeś mi wszystkie fragi, co ja mam tu robić? <laughs> I polecieli dalej. Jej! <laughs> Uratowani. Hurra! Skibidi-bi-ba-pa-pa-pa. Oho. Oho. Dawaj! Co mu wle... Jo, uuu, do buzi mu. O, nice. Tu, tu, tu. <laughs> Wcisnął mu do mordy ta jego wyrzutnia rakiet. Super! I poleciał, i wybuchnął. Nice. Kozak mordko. Sztosik. Sosnowiec został uratowany. Pora na Bydgoszcz. <laughs> Ten, co tam tańczy Fortnite. Piona! Tytanowa piona! Oh yeah! To było kozackie.
Bardzo mi się podobało.
Oho, ale to jeszcze nie koniec. Oni się komunikują teraz, mówią w pradawnym, zapomnianym języku. Toalet. Ciekawe, o czym mówią. Pewnie knują, jak tu załatwić spłuczkę od klozetu.
<laughs> Oj, chyba ktoś tu nie jest zadowolony z postępów, czego? Inwazji toalet na naszej planecie. To widocznie jest jego podwładny, a to jest jego szef, który najwidoczniej ma zamiar go zwolnić. <gasps> Co oni robią? What? Czy to jest bunt Czekaj, co? Toalety podzieliły się teraz na dwa fronty jakby i zbuntowały się. Wow, jaki plot twist. Co tu się dzieje? Albo walka o władzę. Ty, no... Ten jaki zadowolony. No, dzięki Marko, dzięki, że mi dupę uratowałeś. O! Ucieka! Nie! Uciekajcie! Jakie łapki w górę? Macie uciekać teraz da... Dobra, widzieliście to? Czyli walczą między sobą. Czas im nakopać. Tak jest. To był koniec!
No jak to tak można?
Moi kochani, jeżeli odcinek Skibidi Toilet Action Reaction wam się podobał, epizody 50 na 60 i chcecie zobaczyć więcej, no to oczywiście sub z dzwonkiem bardzo obowiązkowo oraz łapka w górę dla tych wszystkich kameramenów, którzy dzisiaj polegli. A my widzimy się w kolejnych materiałach u mnie na kanale. Trzymajcie się i do usłyszenia już wkrótce. Sharikan out.